Witajcie dziś po raz kolejny z bardzo wysokiej mineralizacji ze Złotego Lasu. Ale dziś będzie taka ciekawostka, <laughs> coś nowego. Napisał do mnie kolega z Ukrainy, Tump Denaris, Denarius, i powiedział mi coś takiego. Bym spróbował testu z cegłami ułożonymi w ten sposób. Z tego, co mi napisał, to ten sposób ułożenia cegieł może symulować warunki świeżo zaoranego, trudnego gruntu. W sumie koncepcja jest ciekawa, więc czemu by tego nie spróbować? Faktycznie powstaje jakby pustka i, i cegły są dosyć trudnym ośrodkiem do wykrywania, więc możemy spróbować. Nazwałem ten test Ukraiński Domek, no bo test pochodzi z Ukrainy, więc taki, w taki sposób będę również sprawdzał wykrywacze. Jest to taka ciekawostka, no wymaga to troszeczkę przemyślenia, nad, pomyślenia nad tym, no ale sama koncepcja jest ciekawa. Co do testu, ja zawsze jestem taki przeczulony w sumie na tym, żeby, żeby, żeby cudzą wiedzę traktować jako zawsze cudzą, prawda? I zawsze będę wspominał, że Tump Denarius to jest jego test, prawda? I, i to dzięki niemu mogę się tak dobrze bawić. Was też zachęcam do zabawy w Ukraiński Domek. Myślę, że jest to ciekawy sposób sprawdzenia wykrywaczy. No to zaczynamy. Co do mojego testu, to ja użyję obiegowej dziesięciogroszówki. Jest to dosyć trudny cel do wykrywania, więc będzie to ciekawe z tymi cegłami. To jest cel, który dla wykrywacza jest nisko przewodzący. Również te cegły powodują zaniżenie I D. No ale ciekawe, jak nam to po prostu pójdzie, prawda? No, no to tak, wykrywacz. Dzisiaj będzie to wykrywacz Golden Mask pięć plus S E. Na ustawieniach gain tylko jeden, bez powerboxa, z thresholdem dwadzieścia sześć. Co do dostrojenia do gruntu, zostało dostrojone manualnie do cegieł. Mamy ciszę. Pokażę Wam, jakie są widełki do strojenia. Tutaj jest sygnał, ale tu mamy siedemdziesiąt osiem. Jedziemy w dół. Jeszcze daję. Jeszcze. Prawie cisza.
sześćdziesiąt pięć. A co się stanie, jeśli do mojego gruntu docisnę? To jest złoty las, panowie, to jest złoty las. <laughs> Dobra, jest dostrojony, ale pokażę Wam jeszcze dolną granicę przy okazji, coś tam sensownego, żeby pokazać. O, tu zaczyna się już harczenie, prawda? Takie delikatnie, słyszycie je, nie? Jest już tutaj, nie? Jest czterdzieści osiem, ale zobaczcie, jak szerokie są widełki do strojenia. W tym gruncie widełki do strojenia w tym złotym lesie są jeden. Jeden w prawo albo w lewo, bieda, nie ma. Jeszcze troszeczkę nam harczy. No myślę, że te pięćdziesiąt pięć będzie ok, spróbujemy. No. Mamy ciszę. dziesięć groszy. Wkładamy dziesięć groszy do ukraińskiego domku. No, jakie wasze typy? Będzie czy nie będzie? <laughs> Oczywiście, że jest. Mamy, jesteśmy w trybie jednotonowym, więc żelazo dałoby nam, nie dałoby nam w ogóle sygnału. Tu otrzymujemy całkowicie czysty ton. No tak to wygląda, ale poczekajcie, bo coś mnie tutaj zanurtowało. No, no spoko, nie. Obawiałem się, że mam nisko ustawioną głębokość dyskryminacji yy, i przez to dojdzie do jakby zamaskowania, raczej do troszeczkę zafałszowania tego testu, ale tu jest absolutnie bez problemu. Yy, Przy okazji jakaś tam zabawa jeszcze. Te osiem, które też często stosuję. Główna, główna identyfikacja skupia się właśnie tutaj w rejonie koloru wysokiego. Czasami pojawiają się słupki, ale dominującym sygnałem jest tutaj sygnał koloru. Spróbuję jeszcze to zrobić na... Spróbujemy to zrobić jeszcze na dwutonowości, żeby to bardziej jeszcze wyciągnąć, nie? No próbujmy. Jak widzicie, bez problemu. Ta identyfikacja plus czterdzieści jeden, która tutaj teraz się pokazała nam, bo na wyświetlaczu I D zostaje. I to jest bardzo fajne właśnie w Golden Masku, piątce zauważyłem, że nie ma tak, że od razu znika i pojawia się następna, tylko przez jakiś czas tam jeszcze jest.
Tu jest osiemdziesiąt pięć, minus trzy, minus dziewięć, minus siedem. No, tak to wygląda. Jak widzicie, Golden Mask pięć plus S E na bardzo słabych ustawieniach bez problemu zalicza test ukraińskiego domka, domku. Jeszcze na koniec sprawdzenie. Nie mamy nic. No, to tak króciutko. Do usłyszenia.